Specjalne posiedzenie Sejmu. Rozstrzygnie się kwestia wotum zaufania. Po przegranych przez Rafała Trzaskowskiego wyborach prezydenckich premier Donald Tusk zapowiedział złożenie wniosku o wotum zaufania dla swojego rządu. Marszałek Sejmu Szymon Hołownia zabrał teraz głos w sprawie, zdradził, że miał okazję porozmawiać z premierem i przekonać go do swojego zdania. Szymon Hołownia, przekonałem pana premiera. Na wtorkowej konferencji prasowej marszałek Sejmu Szymon Hołownia ogłosił, że spotkał się z premierem Donaldem Tuskiem i zaproponował przesunięcie głosowania nad wotum zaufania na dodatkowe posiedzenie Sejmu, które odbędzie się 10 czerwca. Polityk wyjaśnił, że cały dzień zostanie poświęcony na debatę nad wnioskiem, obejmującą wystąpienie premiera, pytania posłów oraz głosowanie. Szymon Hołownia podkreślił, że decyzja o przesunięciu głosowania ma na celu pokazanie nowej jakości rządzenia i wzmocnienie zaufania obywateli do koalicji rządzącej. Dodał, że w najbliższych dniach planowane jest kolejne spotkanie liderów koalicji, aby omówić dalsze kroki. Dymek zaproponowałem premierowi, byśmy rozpatrzyli jego wniosek o wotum zaufania na dodatkowym posiedzeniu Sejmu, które zwołam na przyszły wtorek, 10 czerwca. Cieszę się, że ta propozycja spotkała się ze wstępną aprobatą pana premiera, marszałek Sejmu Szymon Hołownia na konferencji pic.twitter.com/d7zl7zq4bk. Do propozycji Szymona Hołowni odniósł się już Donald Tusk, który poinformował, że specjalne posiedzenie Sejmu odbędzie się nie 10, a 11 czerwca. Zwróciłem się do liderów koalicji 15 października w czasie naszego wczorajszego spotkania z kwestią wotum zaufania dla rządu. Marszałek Hołownia zaproponował, aby głosowanie, ten punkt, odbył się w środę 11 czerwca, czyli za tydzień. Podano wpierw, że to będzie wtorek, ale okazuje się, że sala sejmowa we wtorek jest zajęta, oznajmił Donald Tusk podczas posiedzenia Rady Ministrów. Donald Tusk, zwrócę się do Sejmu z wnioskiem o wotum zaufania. Przypomnijmy, że w poniedziałkowym wieczornym wystąpieniu premier Donald Tusk zapowiedział, że zwróci się do Sejmu z wnioskiem o wotum zaufania dla swojego rządu.
Decyzja ta została podjęta po ogłoszeniu oficjalnych wyników wyborów prezydenckich, w których Karol Nawrocki, kandydat popierany przez PiS, pokonał Rafała Trzaskowskiego z wynikiem 50,89% do 49,11%. Donald Tusk podkreślił, że wotum zaufania ma na celu potwierdzenie mandatu rządu do kontynuowania reform i działań na rzecz obywateli. Zaznaczył również, że mimo przegranej w wyborach prezydenckich, koalicja rządząca nadal posiada większość w Sejmie i zamierza to wykorzystać. Reakcje opozycji i koalicjantów na propozycję Donalda Tuska. Zapowiedź głosowania nad wotum zaufania spotkała się z różnymi reakcjami wśród partii politycznych. Posłanka partii Razem Marcelina Zawisza stwierdziła, że nie wyobraża sobie poparcia dla obecnego rządu i wątpi, aby jej ugrupowanie wstrzymało się od głosu. Z kolei lider PiS Jarosław Kaczyński skrytykował pomysł wotum zaufania, określając go jako próbę utrzymania władzy po przegranych wyborach prezydenckich. Prezes partii zarzucił rządowi Donalda Tuska przeprowadzanie wyborów w sposób skandaliczny z punktu widzenia demokracji i stwierdził, że mimo przewagi medialnej i finansowej, opozycja zdołała wygrać. Głosowanie nad wotum zaufania dla rządu Donalda Tuska odbędzie się 11 czerwca podczas specjalnego posiedzenia Sejmu. Wynik tego głosowania będzie miał kluczowe znaczenie dla przyszłości koalicji rządzącej i dalszego kierunku polityki w Polsce.